Dzień dobry, cześć. Cieszymy się, że tutaj jesteś. Jestem częścią specjalnego zespołu w Auto Spektrum, dealera Renault i Daci w Krakowie, Rzeszowie, Nowym Sączu i Tarnowie. Jesteśmy ekspertami wyspecjalizowanymi w bezpiecznej, przejrzystej, szybkiej sprzedaży samochodów na odległość. Dokładamy wielu starań, aby zasłużyć na Twoje zaufanie. Zadzwoń do nas, a nasz doradca przygotuje nie tylko ofertę na wymarzony samochód, ale też zaproponujemy korzystne finansowanie, ubezpieczenie, pakiety przeglądów i odkup Twojego samochodu. Potrzebujesz więcej zdjęć, szczegółowego opisu, transferu z lotniska lub dworca do salonu? Zapraszamy do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Pracujemy dla Ciebie. Auto Spektrum.